Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Beata Suścicka i witam wszystkich w kolejnym odcinku naszych rozmów z członkami Innspace Interview, gdzie przedstawiamy naszych, sylwetki naszych członków i osób zaangażowanych w naszą działalność. Dziś naszym gościem jest Koleta Dorosiewicz. Cześć Koleta, czy opowiesz nam parę słów o sobie?
Cześć.
Kim jesteś? Jak zaczęła się Twoja przygoda w Innspace?
Tak, cześć wszystkim, dziękuję w ogóle za zaproszenie. E, tak więc, no jak widać, nazywam się Koleta. Mm, ukończyłam etnolingwistykę na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. E, interesuję się głównie kulturą Dalekiego Wschodu. Uczyłam się właśnie języka japońskiego, jestem filologiem japon- japońskim. E, od dziecka również fascynuję się kosmosem i tym, jak olbrzymi jest wszechświat i jakie możliwości nam daje. Obecnie w Innspace zajmuję się prowadzeniem też profilu na Instagramie, więc tak to wyglądało. Tak to <laughs> tyle o mnie tak naprawdę. A do Innspace trafiłam w sumie w czasie, który był dla mnie szczególny, bo to był czas, kiedy poszukiwałam takiej swojej ścieżki, gdzie mogłabym się zająć rozwojem swojej pasji.
Super.
Tak więc nadarzyła się taka możliwość, żeby dołączyć do Innspace i wiedziałam, że rzeczywiście gdzieś mogę ulokować tą swoją fascynację kosmosem i coś z tym robić, więc wiedziałam, że po prostu muszę skorzystać z tej możliwości. Tak pokrótce właśnie w ten sposób znalazłam się w InSpace'ie.
Super, my się bardzo cieszymy, że do nas dołączyłaś. To Koleta zajmuje się głównie prowadzeniem Instagrama. To jej zawdzięczamy wszystkie ciekawostki na temat kosmosu, dlatego jak chcecie się z nimi zapoznać, to serdecznie Was na niego zapraszamy. Ja Cię chciałam jeszcze tylko dopytać, jakie projekty realizowałaś w Innspace, bo ja wiem, wiem, przy czym razem pracowałyśmy i czy masz jakieś plany na najbliższą przyszłość, czym będziesz się zajmować?
Tak, jako że jestem nowym członkiem <laughs> Innspace, miałam możliwość póki co w wstępnych projektach bazy na Wenus <laughs> mieć możliwość tam dołączenia, by wszystko składać w jedną całość, <laughs> że tak powiem. Jak również, tak jak wspomniałaś, prowadzę tego Instagrama inspace'owego, głównie te ciekawostki wstawiam na temat kosmosu, tego jak to wygląda i lotów suborbitalnych ostatnio też było całkiem tego sporo.
<laughs> Dobra, super. Na pewno Koleta będzie pomagać nam przy projekcie Bazy na Wenus, nad którym powoli pracujemy, więc myślę, że jeszcze będzie okazja, żeby o tym porozmawiać. A teraz przejdźmy dalej. Koleta ostatnio napisała artykuł, który można znaleźć w bazie wiedzy na naszej stronie internetowej w w w kropka inspace kropka p l o programie Mercury trzynaście. Program Mercury był pierwszym programem kosmicznych lotów załogowych. Niestety wymogi sprawiały, że nie mogły brać w nim udziału kobiety. Dlatego właśnie powstał program Mercury trzynaście. Brzmi dobrze, ale historia nie do końca była tak szczęśliwa, dlatego jest to bardzo ważny i ciekawy temat, do którego zachęcam, żebyście przeczytali na naszej stronie. A teraz zadam Kolecie kilka pytań właśnie dotyczących tego artykułu. Dlaczego wybrałaś ten temat?
Ponieważ ostatnio zrobiło się głośno o lotach suborbitalnych, tak jak większość wie, mam nadzieję, <laughs> parę prywatnych firm postanowiło zainwestować w najnowszą technologię i za jej pomocą dosięgnąć gwiazd. Jedną z tych firm jest Blue Origin. Właśnie właściciel zaprosił jedną z uczestniczek, z byłych uczestniczek tego programu Mercury trzynaście na pokład swojego statku. Dzięki temu też dowiedziałam się trochę więcej o tym programie i zaczęłam szukać informacji na ten temat. Okazało się, trafiłam również na to, na film dokumentalny o, o nim i bardzo mnie zaciekawiło, więc stwierdziłam, że pociągnę troszkę ten temat dalej i napiszę artykuł, żeby zachęcić czytelników, żeby też zagłębili się w ten temat, bo naprawdę jest bardzo ciekawy i polecam.
Ja, ja już przeczytałam ten artykuł i również zachęcam, bo warto przeczytać. Tylko przypomnę, że każdy z członków pisze artykuł właśnie do bazy wiedzy na naszej stronie na temat, który najbardziej go interesuje. Moje następne pytanie to, dlaczego w latach sześćdziesiątych NASA nie dopuściło kobiet do udziału w programie? Bo tak jak wspominałam, program Mercury był tym programem kosmicznych lotów załogowych, ale kobiety nie mogły brać w nim udziału. Powiesz nam dlaczego?
Tak, w latach sześćdziesiątych niestety kobiety były często odsuwane od tak zwanych męskich zawodów. Wtedy nie były brane poważnie, na poważnie ich pasje czy umiejętności, żadne dokonania tak naprawdę nie były wystarczające.
No mimo, że niekiedy ich wyniki były lepsze niż <laughs> niejednego mężczyzny, który rzeczywiście był gdzieś tam popychany, żeby zostać czy tym astronautą, powiedzmy, że w NASA. Niekiedy też kobiety nie miały takiego wybicia i pogłosu jak teraz, więc no nie były w stanie nic wywalczyć na ten moment. Jerrie Cobb i Jane Hutt również zaciekle broniły swoich praw, lecz mimo ich starań nie były w stanie wywalczyć dla siebie czy innych kobiet drogi do gwiazd w tamtym momencie. No, tak wyglądały realia lat sześćdziesiątych.
A przybliżysz nam jeszcze tą historię, jak to się stało, że powstał ten program Mercury trzynaście i jak potoczyły się jego losy? Że mimo, że on powstał, to jednak kobietom nie udało się polecieć.
Tak, on powstał, kiedy tak naprawdę NASA nie wiedziało, że on istnieje na samym początku. I powstał dlatego, że główny lekarz, który prowadził badania na, dla NASA na te, o osobach, które mogłyby się zakwalifikować do programów, stwierdził, że kobiety również mają predyspozycję do tego, by móc lecieć w kosmos, możliwe, że nawet lepsze, ponieważ są lżejsze przede wszystkim i zużywają mniej tlenu. Więc postanowił wprowadzić w życie właśnie program Mercury trzynaście, by potwierdzić swoją teorię tak naprawdę. Lecz niestety zanim dobiegło, program dobiegł końca, NASA dowiedziało się o jego istnieniu. Bardzo im się to nie spodobało, tak jak wcześniej mówiłam, no niestety pozycja kobiet w latach sześćdziesiątych była bardzo słaba. <laughs> I postanowił po prostu odrzucić całkowicie ten program i zakazać kobietom udziału w dalszych badaniach.
No nie jest to zbyt optymistyczna historia, no ale wiemy, że później historia była bardziej łaskawa dla kobiet. No ale w związku z tym mam do Ciebie pytanie, czy uważasz, że gdyby dopuszczono wtedy kobiety do lotów w kosmos, dzisiejsza eksploracja wyglądałaby inaczej? Czy osiągnęlibyśmy więcej w tej dziedzinie?
Myślę, że miałoby to na pewno duży wpływ na, przede wszystkim na historię. Nie wiadomo, czy tak naprawdę w szeregach załogi Apollo jedenaście nie byłaby jedna z uczestniczek programu Mercury trzynaście. <laughs> Możliwe, że te słowa, które wypowiedział Neil Armstrong, mogłyby brzmieć zupełnie inaczej.
Na pewno też by to zmieniło stanowisko kobiet w społeczeństwie. Myślę, że gdyby NASA w tym czasie pozwoliło kobietom wziąć udział w ich programach kosmicznych, to stosunek społeczeństwa do roli kobiety zmieniłby się znacznie szybciej. Możliwe też, że taki duży krok w przód byłby inspiracją dla ówcześnie żyjących młodych kobiet do rozwijania swoich pasji. Nie, nie bałyby się po prostu podjąć kroków, by uczyć się nowych rzeczy, by podejmować wyzwanie jakiekolwiek. Mogłoby to też doprowadzić do innowacyjnych rozwiązań z różnych zakresów badań poprzez samo spojrzenie na dane zagadnienia, tak powiedzmy, z kobiecego punktu widzenia.
Mhm. Dokładnie zgadzam się z Tobą. A kiedy dokładnie NASA zdecydowało się dopuścić kobiety do swoich programów kosmicznych?
Tak, pierwszy lot kosmiczny amerykańskiej astronautki odbył się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. To jest aż dwadzieścia lat po locie pierwszej kobiety. Tak naprawdę do lotu wybrano Sally Ride. Była ona doktorem fizyki. Odbyła roczne szkolenie, otrzymała pozytywną ocenę medyczną, poleciała i wtedy poleciała w kosmos jako członek załogi wahadłowca Challenger i była tam odpowiedzialna za ramię robotyczne Canadarm, <laughs> przepraszam. Spędziła wtedy całe cztery dni w kosmosie, więc niestety dopiero po dwudziestu latach NASA zdecydowało się zaprosić na pokład kobietę.
No, ale mimo wszystko cieszymy się, że ta e, sytuacja nastąpiła, mimo że po dwudziestu latach i że kobiety zostały dopuszczone do takich lotów. Więc e, fajnie. <laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę, bo to był naprawdę niezwykle ciekawy temat i zachęcam wszystkich do przeczytania artykułu na naszej stronie.
<laughs> Dziękuję bardzo.